W miniony weekend policja tomaszowska dwukrotnie została powiadomiona o opiece nad dziećmi sprawowanej przez nietrzeźwe matki. Pierwsze zgłoszenie dyżurny odebrał 5 sierpnia o godzinie 14:30. Policjanci pojechali do jednej z miejscowości w gminie Tomaszów. W mieszkaniu obecna była 33-letnia kobieta i jej 5-letni syn. Matka została zbadana na zawartość alkoholu. Miała 1,6 promila. Dzieckiem do czasu wytrzeźwienia matki zaopiekował się dziadek. Drugi przypadek niewłaściwej opieki nad dziećmi miał miejsce 6 sierpnia o godzinie 22:50 w Tomaszowie. Skierowani tam policjanci zastali w mieszkaniu matkę z dwójką dzieci w wieku 12 i 8 lat. Kobieta miała w organizmie prawie 2 promile alkoholu. Dziećmi zajęła się babcia. O dalszym losie tych rodzin zdecyduje sąd rodzinny. Policjant po służbie zatrzymał pijanego kierowcę. Wracający do domu funkcjonariusz tomaszowskiej drogówki udaremnił dalszą jazdę nietrzeźwemu kierującemu. 5 sierpnia o godzinie 14:27 na ulicy Tamka w Tomaszowie Mazowieckim funkcjonariusz zauważył motorowerzystę, który niepewną jazdą sugerował, że może być nietrzeźwy. Policjant zatrzymał mężczyznę i powiadomił dyżurnego. Przybyli na miejsce policjanci ustalili, że 19-letni mieszkaniec Tomaszowa ma w organizmie 2 promile alkoholu. Postępowanie w tej sprawie prowadzą policjanci z Tomaszowa Mazowieckiego. Policjanci z zespołu wodnego w Tomaszowie Mazowieckim wspólnie z ratownikami WOPR-u uratowali dryfującego na Zalewie Sulejowskim windsurfera. Do zdarzenia doszło 4 sierpnia. Około godziny 14:10 ratownicy WOPR-u otrzymali zgłoszenie, iż w okolicy Tresty na wodzie dryfuje osoba na desce windsurfingowej. Mężczyzna wzywał pomocy. Poinformowali o tym funkcjonariuszy z zespołu wodnego z Tomaszowa i wspólnie ruszyli na pomoc. Policjanci dopłynęli do pokrzywdzonego, zabrali go na swoją łódź i udzielili pierwszej pomocy. Mężczyzna był wyziębiony, ale nie odniósł poważnych obrażeń. Jak się okazało, 52-letni mieszkaniec Łodzi pływał po zbiorniku, gdy silny podmuch wiatru złamał przegub łączący deskę z żaglem. Uniemożliwiło to dalsze pływanie, przez co utknął na środku zalewu. Dzięki szybkiej reakcji służb mężczyzna bezpiecznie dotarł na brzeg. Przy tej okazji policjanci apelują do wszystkich korzystających w jakikolwiek sposób z wody. Aby kąpać się bezpiecznie, korzystajmy jedynie z miejsc do tego przeznaczonych. Są nimi z całą pewnością baseny miejskie ze ściśle określonymi głębokościami wody, zabezpieczane przez wykwalifikowanych ratowników. Za bezpieczne mogą być także uważane stawy, jeziora, zalewy i rzeki z wydzielonymi miejscami do kąpieli, gdzie opiekę nad pływającymi sprawują ratownicy WOPR-u. Największą liczbę kontuzji zakończonych trwałymi urazami głowy i kręgosłupa, a nawet utonięciem, spotykamy w przypadku skoków do płytkiej wody. W czasie zabaw w wodzie absolutnie niedopuszczalne jest podtapianie, przytrzymywanie kolegi pod wodą, popychanie, wrzucanie do wody tych, którzy nie mają ochoty na kąpiel, czy namawianie i prowokowanie słabiej pływających do wypraw na głęboką wodę. Do wody wchodzimy najczęściej po 30 minutach od zjedzenia posiłku. Aby uniknąć tak zwanego wstrząsu termicznego, należy stopniowo obniżać temperaturę ciała i zbliżać ją do temperatury wody.
Przypominamy również o obowiązku zakładania kapoków w czasie pływania kajakami, łódkami i rowerami wodnymi. Z uwagi na walory turystyczne i przyrodnicze naszego powiatu, w okresie wakacyjnym na kolonie i półkolonie przyjeżdżają do nas dzieci z całego kraju. Policjanci z Tomaszowa, Czerniewic i Rokicin prowadzą z nimi szereg spotkań, uświadamiając i przypominając, o czym należy pamiętać podczas letniego wypoczynku. Dzieci bardzo chętnie biorą udział w dyskusjach i ćwiczeniach organizowanych przez policjantów. Tomaszowscy policjanci odnaleźli zaginioną ośmiolatkę. 8 sierpnia w godzinach porannych dyżurny Komendy Powiatowej Policji w Tomaszowie Mazowieckim otrzymał informację o zaginięciu ośmioletniej dziewczynki nad Zalewem Sulejowskim. Policyjna akcja była dynamiczna i owocna. Dziecko zostało odnalezione w przeciągu kilkunastu minut. Na miejsce zdarzenia udali się tomaszowscy policjanci. Zostały także poinformowane i zaangażowane służby współpracujące z policją, WOPR i Straż Pożarna. Na miejscu funkcjonariusze otrzymali informację, że dziewczynka wraz ze starszym bratem z uwagi na zimną noc nocowali na przycumowanej do brzegu łódce, natomiast rodzice spali w namiocie rozbitym na linii brzegowej. W nocy matka skontrolowała dzieci, wtedy jeszcze wszystko było w porządku. Rano ojciec dzieci, gdy poszedł sprawdzić, czy one śpią, zauważył, że nie ma córki. Rodzice zaczęli szukać dziecka, ale nigdzie go nie było. Wtedy zawiadomili policję. Funkcjonariusze natychmiast rozpoczęli poszukiwania. Po kilkunastu minutach udało się odnaleźć dziewczynkę całą i zdrową w innym namiocie. Jak wynika z ustaleń, ośmiolatka wyszła w nocy z kajuty, bo chciała iść do mamy, jednak nie pamiętała, w którym namiocie byli jej rodzice. Bo było już ciemno, więc dziewczynka udała się do namiotu, w którym zauważyła palące się światło. Tam rozpoznała ludzi, z którymi bawiła się w ciągu dnia na plaży i położyła się u nich spać. Przypominamy rodzicom, że dzieci wypoczywające z nimi wymagają opieki i nadzoru przez całą dobę. Dzieci ciągle się uczą i nie znają wszystkich konsekwencji swoich zachowań. Przy okazji tego zdarzenia przypominamy rodzicom, że dzieci wypoczywające z nimi wymagają opieki i nadzoru przez całą dobę. Dzieci ciągle się uczą i nie znają wszystkich konsekwencji swoich działań. Tonący giną w ciszy, walcząc o przeżycie, najczęściej nie są w stanie wzywać pomocy. Nawet najkrótsza chwila pozostawienia dziecka bez opieki może skończyć się tragicznie. Tomaszowska policja otrzymuje w ostatnim czasie wiele zgłoszeń o potrąceniach rowerzystów oraz zdarzeniach drogowych z ich udziałem. Wychodząc naprzeciw społeczeństwu, przy każdorazowym znakowaniu rowerów apelujemy o rozwagę i przypominamy, jak bezpiecznie poruszać się po drodze. Zespół do spraw nieletnich i patologii Wydziału Prewencji naszej jednostki w każdą pierwszą środę miesiąca w okresie od kwietnia do października w godzinach od 8 do 10 znakuje rowery. To dodatkowe zabezpieczenie w przypadku kradzieży. Każdy rower ma wygrawerowany specjalny numer identyfikacyjny i jest zarejestrowany w policyjnej bazie. Przy tej okazji przypominamy każdej osobie o podstawowych zasadach bezpieczeństwa na drodze. Jeździ zawsze po wyznaczonych do tego terenach, to jest ścieżkach rowerowych. Gdy nie masz takiej możliwości, poruszaj się po drodze zgodnie z przepisami ruchu drogowego, jesteś przecież jego uczestnikiem. Przed przejściem dla pieszych zatrzymaj się i pokonaj je pieszo, prowadząc rower.
Gdy zamierzasz skręcić lub przejechać przez skrzyżowanie, rozejrzyj się, zatrzymaj, daj wyraźny znak manewru, jaki planujesz wykonać. Nie jeździ pod wpływem alkoholu bądź innych środków działających podobnie. Wyjmij z uszu słuchawki. Dzięki temu pracuje więcej Twoich zmysłów i jesteś bezpieczniejszy. Pamiętaj o wyposażeniu roweru, na którym się poruszasz, światła i elementy odblaskowe. Ty też dbaj o swoje bezpieczeństwo i korzystaj z odblasków. Pamiętaj, że dzieci do 10 roku życia, jadąc na rowerze, mają status pieszego, dopiero po uzyskaniu karty rowerowej mogą samodzielnie poruszać się po ścieżce rowerowej. Sprawcy bez najmniejszych skrupułów, wykorzystując podeszły wiek seniorów lub łatwowierność, okradają ich z oszczędności całego życia. Najczęstszymi sposobami wykorzystywanymi przez oszustów są takie, które tutaj postaram się krótko omówić. Pierwszy z nich na policjanta lub funkcjonariusza Centralnego Biura Śledczego. Przestępcy działają najczęściej według podobnego schematu. Najpierw poszkodowani odbierają telefon od rzekomego wnuczka lub innego członka rodziny z prośbą o pożyczenie pieniędzy lub informacją o rzekomym kredycie wziętym na pokrzywdzonego i że jest prowadzone postępowanie przeciwko pracownikowi banku. Oszuści zawsze dzwonią na numer telefonu stacjonarnego, najczęściej znalezionego przypadkowo w książce telefonicznej. Po zakończonej rozmowie dzwoni osoba podająca się za policjanta Centralnego Biura Śledczego lub policjanta operacyjnego, który informuje, że prowadzona jest właśnie akcja przeciwko oszustom. Fałszywy policjant prosi starsze osoby o pomoc w ich ujęciu. Często dla uwiarygodnienia proszą o wybranie numeru alarmowego 997 bez rozłączania poprzedniej rozmowy, więc jest to nadal to samo połączenie. Przekazują słuchawkę wspólnikowi, który potwierdza tożsamość fałszywego funkcjonariusza. Jeżeli pokrzywdzone osoby nie mają pieniędzy w domu, są namawiane do pójścia do banku i do wzięcia kredytu. Wypłacana przez seniorów gotówka według relacji rozmówcy miałaby być przekazana oszustom, którzy niedługo po tym będą zatrzymani. Często ofiara proszona jest o wrzucenie pieniędzy do kosza na śmieci. Oczywiście żadnych zatrzymań nie ma, a kontakt z fałszywą policją natychmiast się urywa. Natomiast starsza osoba traci swoje oszczędności lub pozostaje z kredytem do spłacenia. Proszę pamiętać, że policja nigdy nie działa w ten sposób i nie przyjmuje pieniędzy. Następną metodą jest metoda na wnuczka. Wtedy przestępcy przeważnie dzwonią na telefon domowy, przedstawiając się jako wnuk, wnuczka, siostrzeniec lub siostrzenica. Tłumaczą dziadkowi lub babci, że są w hipermarkecie i mają niepowtarzalną okazję zakupić przedmiot w promocyjnej cenie lub znaleźli się w wyjątkowo trudnej sytuacji życiowej, np. wypadek drogowy. W związku z tym proszą o pożyczkę finansową. Oszuści twierdzą, że nie mogą przyjechać po pieniądze, wysyłają po nie swojego dobrego znajomego czy kolegę. Po jakimś czasie znajomy fałszywego wnuczka zjawia się w mieszkaniu ofiary i odbiera przekazaną dobrowolnie kwotę pieniędzy przeznaczoną na pomoc również fałszywemu wnuczkowi. Na gazownię, na hydraulika lub na innego fachowca. Przestępcy, podając się za fachowców, wchodzą do domów. Kradną co popadnie albo po prostu wyłudzają kilkaset złotych za usługę, której wcale nie wykonali.
Następne oszustwo na tak zwaną dotację. W ostatnim czasie wiele słyszy się o rozmaitych dotacjach unijnych, rewitalizacji zaniedbywanych dzielnic i innego typu działaniach pomocowych. Wykorzystują to złodzieje. Podając się za urzędników, proszą o uiszczenie opłaty manipulacyjnej albo wpłacenie zaliczki. Na urzędnika. Przestępcy, podając się za urzędników państwowych, wymyślają szereg historii, które pozwolą oszukać seniora. Może to być na przykład wymiana złotówek na euro i konieczność spisania numerów banknotów powyżej 50 zł, konieczność wykupu gruntu, na którym zostało postawione mieszkanie poszkodowanego i tym podobne. Na wolontariusza. Przestępcy chodzą po mieszkaniach lub zbierają na ulicach pieniądze, powołując się na różnego rodzaju fundacje. Pamiętaj, osoba zbierająca pieniądze powinna mieć przy sobie identyfikator ze zdjęciem, który powinien zawierać znak wodny lub pieczątkę organizacji. Jeśli nie jesteśmy pewni, telefonujmy do danej instytucji, żeby sprawdzić ten fakt. Prosimy nie poddawać się woli osób, które będą próbowały nas oszukać. Jeżeli będzie to prawdziwy policjant czy urzędnik, nie będzie miał nic przeciwko faktycznemu sprawdzeniu ich tożsamości, celowości działań, powiadomieniu policji czy zgłoszeniu się do urzędu. Nie ulegajmy też pokusie wykorzystania tak zwanej okazji w celu kupienia czegoś taniej. Przecież nikt nie sprzeda nam rzeczy poniżej jej wartości, przynosząc ją dodatkowo do domu. O każdej podejrzanej sytuacji prosimy natychmiast powiadomić policję, dzwoniąc na numer alarmowy 997 z innego aparatu lub po rozłączeniu poprzedniej rozmowy. Szybka reakcja zwiększa szanse zatrzymania przestępców.